Witamy w kolejnym odcinku podcastu Zdrowa Rozmowa. Dzień dobry, mówi Margit Kosobucka.
I Kasia Staszak, dzień dobry.
Dziś porozmawiamy o nadciśnieniu tętniczym, czyli takiej dolegliwości, która dotyczy według danych NFZ aż 10 milionów Polaków. Najwięcej osób ma nadciśnienie w wieku 55-74 lata, no ale oczywiście chorują też osoby młode.
No właśnie, nadciśnienie jest bardzo częste, ale wydaje mi się, że niewielka jest wiedza, skąd się nadciśnienie bierze. Wiele osób kojarzy, że jest to coś związanego z sercem i właściwie tyle.
Tak. Czasami kojarzą jeszcze, że z solą, że może coś ze stresem, bo przecież mówi się, że jak ktoś się denerwuje, to ciśnienie mu może skoczyć i generalnie nie denerwuj się, bo po prostu żyłka ci pęknie, jak to czasami niektórzy mówią popularnie.
No właśnie, dlatego zaczniemy od podstaw. Poprosiłyśmy kardiologa, profesora Aleksandra Prejbisza z Narodowego Instytutu Kardiologii, żeby wyjaśnił, czym jest nadciśnienie i skąd się bierze. Posłuchajcie, co powiedział.
Przede wszystkim patrząc na ciśnienie tętnicze, powinniśmy sobie uświadomić, co to jest w ogóle ciśnienie tętnicze, bo jest to siła, z jaką krew jest pompowana do naszego organizmu przez serce. Niestety im wyższe to ciśnienie, tym mamy wyższe ryzyko tego, że dojdzie do uszkodzenia narządów ważnych, mianowicie mózgu, serca, nerek. I wiemy już w tej chwili od wielu lat, że ta zależność pomiędzy ciśnieniem tętniczym a ryzykiem uszkodzenia tych narządów jest liniowa. To znaczy im niższe jest ciśnienie, tym niższe ryzyko uszkodzenia narządów. W tej chwili nawet mówimy, że takie optymalne ciśnienie związane z najniższym ryzykiem uszkodzenia serca, nerek czy mózgu to jest nawet rzędu 100-120 mm słupa rtęci. Każde wyższe ciśnienie skurczowe, czyli ta wyższa liczba, związana jest już z wyższym ryzykiem wystąpienia tych powikłań. W pewnym momencie mówimy, że to ciśnienie jest zbyt wysokie, należy je obniżyć farmakologicznie, no i wtedy rozpoznajemy nadciśnienie tętnicze. Tą granicą rozpoznania nadciśnienia tętniczego jest obecnie 140 na 90 mm słupa rtęci. Interesującym zagadnieniem, myślę, każdego jest fakt, dlaczego jedna osoba ma ciśnienie 110 na 70, a druga ma na przykład 140 na 90. Skąd biorą się te różnice? Należy pamiętać, że podstawą jest nasza genetyka, to znaczy jakie geny dziedziczymy po naszych rodzicach. One ustalają ciśnienie na pewnym poziomie, więc jaki zestaw genów wylosujemy, na takim poziomie ustala nam się nadciśnienie tętnicze. Jeżeli u naszych rodziców, u jednego, gorzej jeżeli u dwojga, rozwinęło się nadciśnienie przed 50 rokiem życia, to wiemy, że ta predyspozycja genetyczna do rozwoju nadciśnienia tętniczego jest duża.
I już wyjściowo będziemy mieli wyższe wartości ciśnienia tętniczego. Ale na tą ustaloną genetycznie wartość ciśnienia tętniczego nakładają się dwa ważne czynniki. Pierwszy czynnik to jest wiek. Ciśnienie tętnicze rośnie wraz z wiekiem. Im jesteśmy starsi, tym niestety ciśnienie tętnicze jest wyższe, ale ta krzywa wzrostu ciśnienia tętniczego zależy od nas. I to jest ten drugi czynnik, czyli styl życia i wszystkie czynniki związane z tym, jak szybko będzie rosło nam ciśnienie tętnicze. Jeżeli będziemy jedli nieprawidłową dietę, będziemy mieli dużo w niej węglowodanów prostych, będziemy jedli tłusto, jeżeli nie będziemy się ruszać, będziemy palić papierosy, nie będziemy dbać o siebie w cudzysłowie, będziemy nieregularnie spać, to wtedy ciśnienie tętnicze będzie rosło u nas szybciej i szybciej dojdzie do rozwoju nadciśnienia tętniczego. Dlaczego mówię, że szybciej dojdzie? Bo proszę pamiętać, że ta zależność pomiędzy wiekiem jest bardzo silna. W wieku młodym nadciśnienie występuje u co ósmej osoby, ale w wieku podeszłym, a szczególnie bardzo podeszłym, to co ósma osoba nie ma nadciśnienia tętniczego. A więc ta zależność z wiekiem jest bardzo silna. Ale również patrząc na pewne patomechanizmy rozwoju nadciśnienia tętniczego, to oczywiście różne elementy bardziej wpływają na samą wysokość ciśnienia tętniczego już w taki czysty sposób, nazwijmy to mechaniczno-patofizjologiczny. W wieku młodym to będą hormony, które powodują wzrost ciśnienia tętniczego, ale również układ współczulny, czyli wszystko, co związane jest ze stresem, z nadmierną naszą taką reakcją na stres, to też będzie przekładało się na wzrost ciśnienia tętniczego. Z kolei w wieku podeszłym to ciśnienie tętnicze będzie wynikało bardziej ze sztywności naczyń, a więc z tego, jak dbaliśmy o nasze tętnice przez całe życie. Im mniej dbaliśmy, tym będą bardziej sztywne, tym wyższe będzie ciśnienie tętnicze, tym wyższe będzie nasze ryzyko zawału serca, udaru mózgu, rozwoju niewydolności serca. Proszę pamiętać, że jeżeli mamy 40-50-latka i ten ma rozpoznane nadciśnienie tętnicze, ale nie będzie go leczyć, to będzie żyć 5 lat krócej. To jest bardzo duży wpływ na rokowanie nieleczonego nadciśnienia tętniczego. W związku z tym, że nadciśnienie jest tak częste, grozi poważnymi powikłaniami, zawsze ważne jest pytanie, jak dbać o swoje ciśnienie tętnicze. I my musimy dbać niezależnie od tego, jaki mamy wysokość ciśnienia tętniczego. Po pierwsze i najważniejsze, co roku każda osoba, która nie ma do tej pory rozpoznanego nadciśnienia tętniczego, powinna mieć wykonany pomiar ciśnienia tętniczego. Nie musi być to pomiar w gabinecie lekarskim, może być w domu, może być aparatem mamy, babci, cioci, na urodzinach, na imieninach. Zmierzmy sobie ciśnienie tętnicze. Jeżeli ono w warunkach domowych będzie nieco wyższe niż 130 na 80 mm słupa rtęci, to powtórzmy te pomiary. Jeżeli one będą się powtarzać, zgłośmy się do lekarza. Pamiętajmy, że pomiary w domu są nieznacznie niższe niż w gabinecie lekarskim, więc tutaj ta granica 140 na 90 w pomiarach domowych jest trochę niższa. My w tej chwili przyjmujemy, że 135 na 85 w pomiarach domowych to jest taka granica już rozpoznania nadciśnienia tętniczego. Ale niezależnie od tego, jakie geny dziedziczymy, to jaki mamy ten wyjściowy wysokość ciśnienia tętniczego zapisaną w naszych genach, to musimy dbać o ciśnienie tętnicze, żeby po pierwsze nie było wyższe i żeby narastało w mniejszym stopniu. Jednym z takich elementów, na który w tej chwili bardzo kładziemy nacisk, a który staje się olbrzymim problemem w naszej populacji, to jest nadwaga i otyłość. Każdy kilogram to jest wzrost ciśnienia tętniczego. My jesteśmy w stanie czasami nawet przeliczyć, że jeżeli chory schudnie 5 BMI-ów, tak, czyli 5 kg na metr kwadrat, czyli z 31 schudnie do 26, on może, jeżeli był leczony na nadciśnienie, czasami odstawić jeden lek hipotensyjny. To jest bardzo prosta liniowa zależność. Im większa masa ciała, tym wyższe ciśnienie tętnicze. A więc dbanie o prawidłową masę ciała to jest w tej chwili priorytet. Im ktoś będzie grubszy, tym będzie miał większe ryzyko rozwoju nadciśnienia tętniczego. Wiemy również, że osoby ze skrajną otyłością poddawane operacjom bariatrycznym nagle się okazuje, gdy wtedy utrata BMI jest rzędu 10 kg na metr kwadrat, czyli bardzo duża, z 40 na 30 na przykład, okazuje się, że część osób w ogóle odstawia leki hipotensyjne. Tak duży wpływ jest masy ciała na wysokość ciśnienia tętniczego. Inne elementy to oczywiście wszystkie elementy zdrowego stylu życia. Możemy wymienić każdy element zdrowego stylu życia, on ma wpływ na nasze ciśnienie. Oczywiście kardynalnym elementem jest sól. My oczywiście mówimy zawsze, że proszę nie dosalać, ale należy pamiętać, że sól z solniczki to jest nieznaczny odsetek soli, którą spożywamy. Generalnie nasza sól jest po prostu w produktach, które kupujemy. Tu prosta zasada, im bardziej przetworzony produkt, tym więcej soli się w nim znajduje, a więc druga zasada, nie tylko nie dosalaj, ale wybieraj produkty jak najmniej przetworzone. Wtedy nasza dieta będzie uboższa w sól, co również wpłynie na nasze ciśnienie tętnicze. Oczywiście aktywność fizyczna. W tej chwili nasze wytyczne dosyć jasno mówią, że każda aktywność fizyczna w każdej dawce zawsze jest ważna. Również mówimy, że to muszą być ciśnienia zarówno takie aerobowe, czyli bieganie, chodzenie, pływanie, ale również warto, żeby je wzbogacić o ćwiczenia oporowe, czyli takie typowe ćwiczenia siłowe, oczywiście nie z bardzo dużymi ciężarami, ale z takimi mniejszymi ciężarami. Trening siłowy też jest wskazany i wpływa również na naszą długowieczność. Spośród elementów stylu życia, na który Jako może ostatni, ale również ważny jest również spożycie alkoholu. Pamiętajmy, że alkohol oczywiście jest relaksantem. Pierwsze kilka godzin powoduje spadek napięcia, czasami przekłada się to na niewielkie obniżenie ciśnienia tętniczego, ale po 8-12 godzinach, zwłaszcza jeżeli dawka przyjętego alkoholu była wysoka, ciśnienie tętnicze rośnie. I my to widzimy, takie weekendowe czasami wzrosty ciśnienia tętniczego właśnie związane z przyjęciem większej dawki alkoholu, ale to jest również ważny element, gdyż w Polsce spożycie alkoholu jest bardzo duże i na pewno w jakimś stopniu przyczynia się do częstego występowania nadciśnienia tętniczego w naszym kraju.
Profesor Prejbisz powiedział, że ryzyko nadciśnienia rośnie wraz z dodatkowymi kilogramami. Dlatego osoby z nadwagą czy otyłością mogą sobie łatwo wytłumaczyć, skąd to nadciśnienie się u nich wzięło. Ale ja znam szczupłe kobiety, które mają nadciśnienie i zaczęłam się zastanawiać już po nagraniu profesora Prejbisza, czy u takich osób nadciśnienie jest groźniejsze, no bo jest bardziej tajemnicze, nie wiadomo, jaki czynnik je wywołuje. Więc wróciłam do profesora z tym pytaniem i powiedział, że w takich przypadkach chodzi pewnie o podłoże genetyczne tego nadciśnienia i o większą wrażliwość układu współczulnego, który steruje ciśnieniem krwi. Więc dla tych osób, które mają skłonność do nadciśnienia, nie mają nadwagi, nie palą papierosów, zdrowo się odżywiają, bardzo ważne jest dbanie o to, żeby się relaksować, czyli o takie stałe zarządzanie stresem. Jak to robić, no to każdy musi sam sobie znaleźć, co go uspokaja. Moja przyjaciółka, która ma taki problem, mówi, że wspaniale działają na nią masaże. No to po prostu czuje, że całe jej ciało na tym bardzo korzysta.
Tak, czasami też widać, że ktoś ma nadciśnienie. Mówi się o tej czerwonej twarzy, tak, że zdradza go czerwona twarz.
Tak.
Z tą czerwoną, znaczy my mamy takich kolegów, mamy.
Mamy.
<laughs> I niestety rzeczywiście tak jest, że mają czerwoną twarz i mają nadciśnienie i to spore. O co chodzi z tym zjawiskiem? Znaczy ja przyznam się, że szukałam tego dosyć intensywnie w pracach naukowych i to jest trochę tak, że rzeczywiście może tak być, że osoby z czerwoną twarzą mają jednocześnie nadciśnienie. I to wynika z tego, że oczywiście mają po prostu rozszerzone naczynia krwionośne w twarzy i one jak gdyby dają ten efekt czerwonej skóry. Natomiast naukowcy tego nie potrafią jakoś bardzo dokładnie połączyć. To znaczy wiedzą, że osoby z nadciśnieniem mogą mieć czerwoną twarz, no ale to też jest tak, że mogą mieć tą twarz czerwoną z bardzo wielu innych powodów, ale rzeczywiście taka zależność istnieje. No i też osoby, które mają nadciśnienie, często mają bóle głowy. To też jest taka rzecz. Znaczy tego może nie widać, chociaż jak mnie boli głowa, to widać po mnie, <laughs> że mnie boli głowa. Także czasami proste zmiany w nawykach są bardzo ważne. Mogą na przykład obniżyć ciśnienie krwi. Warto też o tym pamiętać.
To się nazywa fachowo interwencja lifestyle'owa i lekarz, nie zdziwcie się, może coś takiego zalecić, zanim jeszcze przystąpicie do brania pigułek.
Tak, i to jest taki trend, którego uważam, że słusznie powinniśmy się trzymać, że najpierw spróbujmy zmienić coś w swoim życiu, a dopiero później rzucajmy się na tabletki, chociaż czasami nie ma wyjścia. Natomiast wiadomo na przykład, że zmniejszenie masy ciała o 5-10% może spowodować spadek ciśnienia tętniczego i to nawet o kilkanaście milimetrów słupa rtęci.
I zmniejszenie masy ciała o 2 kg to też spadek ciśnienia o blisko 1,2 mg słupa rtęci. No, nie jest to może jakoś dużo, ale jeżeli to się wszystko posumuje, to może mieć to znaczący efekt. Po drugie ruch. No ruch zawsze jest dobry, tak? Rzucenie zawsze, zawsze i to zdecydowanie.
Zawsze.
Są na przykład osoby, które bardzo dobrze reagują właśnie na obniżenie ciśnienia po ruchu. No rzucenie palenia, no to jest oczywiste. Pamiętajmy, że już po 10 sekundach od zaciągnięcia się dymem papierosowym nikotyna dociera do mózgu i gdzie powoduje wyrzut adrenaliny, takiego neuroprzekaźnika, który podnosi ciśnienie krwi, przyspiesza oddychanie i bicie serca i wypalając jednego papierosa, taki przeciętny palacz zaciąga się 10 razy. Czyli to znaczy, że takie osoby palące półtorej paczki dziennie dostarczają sobie około 300 takich strzałów nikotyny do mózgu. Jeżeli przestajemy palić, to już po dobie w zasadzie tętno i ciśnienie zaczynają spadać. To naprawdę jest zauważalne. Wspomniana przez profesora Prejbisza sól to jest jeszcze kolejna rzecz. No, za bardzo solimy. Przeciętny Polak zjada 12-15 gram soli dziennie, podczas gdy norma wynosi 5. No i trzymanie się tej wartości powoduje też spadek ciśnienia tętniczego o kolejnych kilka stopni. W związku z tym no warto to wszystko po prostu robić.
Są też takie produkty, które dodane do diety mogą dać efekt w postaci obniżenia ciśnienia. I tu chodzi oczywiście przede wszystkim o to, co jest pochodzenia roślinnego. Dużo owoców, warzyw, strączki. Jeżeli ktoś chciałby trzymać się jakichś konkretnych zaleceń, bardziej się w to wgłębić, to polecamy dietę DASH. W Polsce promuje ją NFZ. Na swojej stronie diety NFZ można założyć konto i wybrać sobie dietę DASH. Może być wegetariańska, może być taka przyjazna dla całej rodziny, może być dla osób starszych. Na czym ona polega? No, jest to dieta, która została wymyślona ponad 20 lat temu, gdy naukowcy w USA szukali jakiegoś sposobu naturalnego na obniżenie ciśnienia. Dietę skonstruowano tak, by zawierała dużo warzyw, nasion roślin strączkowych, owoców, niskotłuszczowych produktów mlecznych, czyli jogurty, kefiry, ryby i mięso drobiowe zamiast mięsa czerwonego, do tego pełnoziarniste produkty zbożowe i orzechy i za to mało soli, mało tłuszczów, cukru i słodyczy. I taka dieta, okazało się, dostarcza 2,5 razy więcej wapnia, magnezu i potasu oraz 3 razy więcej błonnika niż przeciętna dieta amerykańska. I ten model żywienia bardzo szybko na badane osoby z nadciśnieniem zadziałał. Już po 2 tygodniach miały niższe ciśnienie, bez żadnej innej interwencji poza tymi zmianami w diecie. No i z czasem okazało się, że dieta DASH świetnie sprawdza się także u osób z cukrzycą czy ze zbyt wysokim poziomem cholesterolu. Dlatego NFZ wybrał ją, żeby uczyć Polaków zdrowego odżywiania właśnie na tym przykładzie. Ponieważ ten model żywienia jest oparty na zdrowych, lokalnych i sezonowych składnikach, może być polecany wszystkim. To jest taka dieta, która może się stać dietą życia. Ona jest podobna do śródziemnomorskiej, ale właśnie tutaj zwraca większą uwagę na tę lokalność produktów.
I warto sobie tam zajrzeć, bo NFZ pomaga też konstruować listy zakupów. To jest oczywiste, kluczowe. To, co kupimy, zjemy zazwyczaj, więc jeżeli przyniesiemy do domu dużo rzeczy szkodliwych, to przynajmniej ja tak mam, jeżeli coś jest w szafkach, to się o tych pysznych ciasteczkach pamięta i prędzej czy później wylądują na stole.
No oczywiście ciśnienie podnosi alkohol, to jest jasne, natomiast są pewne kontrowersje dotyczące kawy.
No właśnie, znam wiele takich osób, które wiedzą, że mają nadciśnienie i odstawiły kawę, zupełnie z niej zrezygnowały. I czy to jest mądre, czy nie?
Naukowcy nie mogą się do końca zgodzić, czy ona w zasadzie podnosi to ciśnienie, czy obniża, to znaczy badania są jakby na dwie nóżki. Ostatnie badania pokazują, że dwie kawy dziennie nie podnoszą ciśnienia, a mogą wręcz pomóc. Natomiast wcześniejsze badania wiązały kawę z nadciśnieniem i to były badania japońskie, które ukazały się w grudniu ubiegłego roku. I one sugerowały, że picie właśnie dwóch lub więcej filiżanek kawy jest powiązane z podwójnym ryzykiem śmierci z powodu chorób serca, jeżeli ktoś już ma wysokie ciśnienie. Natomiast badania, które się dopiero niedawno ukazały, to były badania Włochów z Bolonii w piśmie Nutrients, które się ukazały i one z kolei wskazywały na coś wręcz odwrotnego. To znaczy, że wraz ze wzrostem liczby filiżanek wypitej kawy, oczywiście no mówimy o dwóch, trzech, powyżej trzech to już rzeczywiście może mieć to wpływ na ciśnienie. Skurczowe ciśnienie krwi miało tendencję do obniżenia się. I w szczególności właśnie osoby, które wypijały dwie filiżanki kawy dziennie, czyli to była to taka idealna wartość, no to to ciśnienie im spadało. W związku z tym, no jak widzimy, cały czas to jeszcze nie do końca jest zbadane.
No właśnie, mam takie podejrzenie, że te osoby, które mają nadciśnienie z powodu otyłości, nadwagi, to mogą odnosić te korzyści z picia kawy, bo ona generalnie jest napojem polecanym przez ekspertów odżywienia i ta kawa tutaj poprawia ich stan zdrowia, a te osoby, które mają te silne genetyczne predyspozycje do nadciśnienia, są już szczupłe, nie mają problemów innych zdrowotnych, tylko ten nadwrażliwy układ współczulny być może traktuje ich organizm kawę jako taki dodatkowy bodziec i to jest dla nich niekorzystne.
Tak, no z jednej strony kawa może zwiększać nadciśnienie właśnie poprzez tam różne interakcje z receptorami w naczyniach tętniczych i zwiększając poziom pewnych substancji, które podnoszą ciśnienie, ale z drugiej strony jednak naukowcy uważają, że jest ten drugi efekt, czyli o czym ty mówiłaś przed chwilą, czyli te wszystkie składniki przeciwutleniające w kawie, które powodują na przykład przeciwzapalne i też takie, które powodują rozszerzenie naczyń krwionośnych z powodu tam tlenku azotu.
Mhm. Przeciwzapalne mocno.
W związku z tym wydaje się, że te korzyści przeważają nad jakimiś rzeczami negatywnymi, ale no tak jak mówiłaś, różne osoby różnie reagują. W związku z tym no, trzeba po prostu się obserwować. No to jest najczęściej najlepsze zalecenie w takiej sytuacji.
Tak jest. Myślę, że powinnyśmy powiedzieć jeszcze o tym, jak mierzyć ciśnienie. Profesor Prejbisz wspomniał, że inne wyniki możemy uzyskać w domu, a inne w gabinecie lekarskim. I to jest taki syndrom białego fartucha, na to mówimy. To jest czyli niekontrolowana reakcja pacjenta. To jest rodzaj stresu, który odczuwamy, będąc w gabinecie lekarskim. Tam może się naturalnie to ciśnienie troszeczkę podnosić, więc tak naprawdę bardziej prawdziwy jest ten pomiar domowy.
Warto, jeżeli parę razy wyszedł nam ten wynik niepokojący, to myślę, że warto zainwestować w ciśnieniomierz. To jest taki sprzęt, który a w ogóle z wiekiem to się w rodzinie przydaje. I tutaj amerykańscy kardiolodzy w pewnych punktach opisali, jak mierzyć to ciśnienie.
Tak, no generalnie odchodzi się rzeczywiście od tego. Ja ostatnio jak byłam u lekarza, to mierzył mi ciśnienie, ale mówił, że no najważniejsze są te pomiary domowe i w zasadzie oni to ciśnienie, które jest zmierzone w gabinecie lekarskim, traktują trochę jako takie no, przesiewowe, po prostu z łapanki. Natomiast
Tak, jeżeli ktoś tu ma bardzo, bardzo wysokie, to znaczy, że generalnie ma tak wysokie, ale taka.
tak, to prawda. Więc jak mierzyć to ciśnienie? No, przed pomiarem ciśnienia oczywiście nie palimy papierosów. Nie pijemy też kawy, no tak jak mówiłyśmy przed chwilą, ona może podnieść to ciśnienie. I nie ćwiczymy 30 minut przed pomiarem ciśnienia krwi. I tutaj jest właśnie to, że osoby, które przychodzą do przychodni na ten pomiar ciśnienia, no one właśnie są po jakimś wysiłku, no musiały dojść tam, tak? I podbiec, tak spóźniły się, biegną i to niestety się później odbija.
Albo podbiec z parkingu.
Należy też wcześniej skorzystać z toalety, no bo jak wstrzymujemy, jeżeli mamy potrzebę pójścia do toalety, to też oczywiście ciśnienie nam się podnosi. No i odpocząć przez co najmniej 5 minut przed pomiarami.
Tak. Ta pozycja, którą przyjmujemy, ma znaczenie. Nogi powinny być prosto oparte na podłodze, nie możemy ich krzyżować. Rękę kładziemy na stole. Lepiej siadać na krześle niż na sofie, bo ona też robi nam taką jakąś nienaturalną pozycję. Zginamy ramię, a patrzymy, gdzie mamy tę górną część ponad łokciem, czyli to jest mniej więcej na poziomie serca. To tutaj zakładamy aparat do pomiaru. I ten mankiet właśnie nie powinien być poniżej łokcia, w żadnym razie tylko powyżej.
No i warto też robić pomiary o tej samej porze. Moja teściowa, śmiałam się ostatnio, bo rozłączyła się ze mną, jak rozmawiała przez telefon, bo powiedziała, o już jest 18, muszę zmienić ciśnienie i pomimo, że jeszcze byliśmy w trakcie rozmowy, to ona bardzo skrupulatnie przestrzegała tego, więc, ale to dobrze, no tak powinno być. Czyli na przykład rano i wieczorem można robić pomiar i najlepiej jest mierzyć ciśnienie codziennie. I jeżeli zmieniamy leczenie, to mierzymy ciśnienie 2 tygodnie po zmianie leczenia, no bo to oczywiście chcemy zobaczyć, w jaki sposób leki na nas wpływają. I ciśnienie mierzymy też w ciągu tygodnia przed wizytą u lekarza, jeżeli na przykład jesteśmy właśnie na nią zapisani.
Czyli jeżeli nie mierzymy codziennie, to wybieramy sobie taki moment tydzień przed wizytą, żeby mieć jak najprawdziwsze dane dla lekarza.
Tak. Tak, i też jednak zalecane jest, jeżeli mierzymy ciśnienie, żeby zmierzyć je przynajmniej 2 razy. To znaczy, jeżeli dokonujemy jakiegoś pomiaru, siadamy i robimy to wszystko, co przed chwilą powiedziałyśmy, to mierzymy raz, czekamy chwilkę i mierzymy jeszcze raz. Tak mi przynajmniej ostatnio powiedział lekarz, żeby jednak robić to 2 razy. No bo ten pierwszy pomiar też może wynikać z tego, że jesteśmy trochę zestresowani tym, że mamy sobie zmierzyć ciśnienie.
Tak, czyli on może być zakłamany, bo nasze ciało tak może zareagować.
Tak. Dokładnie.
Prawda czy mit?
Czy hałas podnosi ciśnienie? Ewolucja zaprogramowała ludzi tak, żebyśmy byli czujni i reagowali na głośne dźwięki. I zazwyczaj, jeżeli coś było głośne, to zwiastowało dla nas jakieś potencjalne zagrożenie, tak? Ciało sprężało się do walki lub do ucieczki i wydzielało różne substancje pozwalające zmierzyć się z tym zagrożeniem. Czyli po prostu wydzielało adrenalinę i to oczywiście podnosiło nam ciśnienie. Ale to było chwilowe i dosyć szybko mijało. Natomiast to przystosowanie, które mamy, dalej nie sprawdza się, znaczy nie sprawdza się w sytuacji, kiedy bezustannie otacza nas hałas środowiskowy. I niestety te badania, które ostatnio się pokazały, dowodzą, że rzeczywiście hałas może nam podnosić ciśnienie. Ono powoduje niepokój, rozdrażnienie, agresję. Może wpływać właśnie na różne stany kardiologiczne i też zwiększa nadciśnienie. No i oczywiście też wpływa na zdolności poznawcze dzieci, no co już doskonale wiemy, bo dużo takich prac było na temat wpływu hałasu w szkole. Ostatnia praca, jaka się pokazała, to była praca z American College of Cardiology i tam naukowcy przeanalizowali dane od ponad 240 tysięcy osób, które nie miały nadciśnienia i obserwowano je przez 8 lat. Część z tych osób mieszkała w takim otoczeniu hałasu miejskiego i takiego drogowego. No i niestety wyszło im, że rzeczywiście osoby, które mieszkają w takich hałaśliwych miejscach i jeszcze, nie daj Boże, zanieczyszczonych smogiem, no mają 2 razy większe ryzyko rozwoju nadciśnienia niż osoby, które w takich miejscach nie mieszkają. Oczywiście duet hałas plus smog jest najgorszy. No na poziomie fizjologii można to wytłumaczyć w ten sposób, że taki efekt nagłego narażenia na hałas po prostu powoduje pobudzenie tego autonomicznego układu nerwowego, o którym Kasia mówiła wcześniej, i układu hormonalnego. I taki przewlekły hałas wpływa na rozkurczowe i skurczowe ciśnienie krwi, no przez to zaburza rytm serca, oczywiście wpływa na wydzielanie hormonów stresu, na przykład kortyzolu. No i właśnie niestety to wszystko wiąże się również z nadciśnieniem.
To już wszystko w tym odcinku Zdrowej Rozmowy. Zapraszamy do słuchania nas za tydzień. Dziękujemy za uwagę.
Margit Kosobucka.
Kasia Staszak, do usłyszenia.
Do usłyszenia.